Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, tutaj Tivolt, witam was w unboxingu. Pokazałem wam na moim Snapchacie, do którego linka być może zobaczycie gdzieś tutaj, albo jakiś ten, po prostu moją ksywę, Tivoltę się tam nazywam, że przyszła mi taka paka. To jest wersja kolekcjonerska Overwatcha, ja tutaj się nie będę za bardzo pokazywał, warunki w ogóle do unboxingów też nie są tutaj cudowne, ale korzystam z czego mogę, jestem przy mojej kanapie w mojej piwnicy, nieukochanej do końca ze względu na pewne ograniczenia miejscowe, ale i tak odpakujemy sobie tą paczuszkę. Mam nadzieję, że obraz nie jest jakiś za ciemny or something, ale myślę, że będzie w miarę okej. Słuchajcie, dostałem taki prezent yy, za, powiedzmy, miłą współpracę. Dostałem prezent w postaci kolekcjonerki Overwatcha i go sobie teraz odpakujemy. Jest to wersja na PlayStation cztery, na, dla której już znalazłem użytkowanie, tak więc nie, proszę nie piszcie mi, żeby wam przysyłał to i tamto, bo zawsze są takie głosy. Ale zabierzmy się za samą paczuchę. Co my tutaj mamy? Mamy, mamy tak. Mamy tutaj jakąś taką dziurę z logiem Overwatcha. Tutaj jest dziura, tu można włożyć paluchy i robić różne rzeczy, ale jest dość płytka, więc nie poszalejecie. Poza tym mamy takie ciekawe pudełko, które chyba jakoś muszę w ten sposób podnieść tutaj. Chyba tak. I mamy taką ogromną tekturę. Ja pierniczę, jakie to jest po prostu szalone. A! Grube jak cholera, takie nau-, naukośne. To się jakoś... To się jakoś otwiera, tak? Okej, dobra, niech będzie, że się tak otwiera. Co my tutaj mamy? Mamy to, czyli y, styropian, proszę, piękny styropian. Nie, to nie jest styropian, jakaś coś, coś, nieważne. Jak się to wyjmuje wszystko w ogóle? A, przepraszam, mamy tutaj rzep. Ja nie będę wam tutaj jakichś super zoomów robił, może potem jakieś fotki zobaczycie tego, co się tutaj znajdowało, gdzieś powklejane. Mamy tak, o, wyjmijmy od lewej strony, bo tutaj jest jakiś duży jebacz zdecydowanie. To go za chwi-, <laughs> za chwilę się nim zajmiemy. Mamy, jak to jest wszystko strasznie ładnie zapakowane, jestem zawsze pod takim wrażeniem tych wszystkich kolekcjonerek. Co my tutaj mamy? Overwatch Visual Source Book. Mamy książeczkę zamkniętą w takim kondomie trochę plastikowym z fajnym właśnie logiem over... Logiem Overwatcha? No tak, logiem Overwatcha, jak się od tej strony patrzy. Takim troszeczkę przyciętym po bokach, więc to sobie zrzucę na ziemię. Mamy artbooka. Mamy artbooka, w którym co się znajduje. Ja pierniczę, wszystkie postaci są opisane, wszystkie ich skille, ultimate'y, jakieś koncept arty. O! Proszę! Najlepszy dowód, że Mei nie jest jednak gruba, tylko to jest gruba kurtka. Właśnie w tym artbooku. Ona jest taka kurwi po prostu. <laughs> Wszystkie skille, McCree, jakaś ich historia może w drobnym stopniu opisana, Lucio, Hanzo, nawet w postaci młodego Hanzo, zanim jeszcze wiązał włosy w kok. Mamy taki bardzo fajny history book, który możemy sobie poprzeglądać historię naszych postaci. Fajnie, cieszę się. Kontynuując, e, dalej, mam tutaj też takie fajne dziurki, żeby włożyć paluch i coś podnieść.
Mamy ścieżkę dźwiękową do Overwatcha. Też wygląda całkiem, myślę, sympatycznie. W takim gradientowo-zielonym opakowaniu to mi oczywiście od razu Lucja przypomina. Lucja kolorem jest zieleń. Co mamy dalej? Poza tym, że ten rzep tutaj mnie troszeczkę ogranicza momentami. Mamy samą grę. Samą grę w Steelbooku. To jest gra, jak mówiłem, na PlayStation, PlayStation cztery. Nie będę tego otwierał w tej chwili, bo nie mam ku temu żadnych e, pobudek. Tak więc to sobie zostawię. Samej płytki nie ma co tak naprawdę oglądać. I coś tutaj nadal jest. Co to jest? Ja pierniczy! Panie, to są kurna pocztówki ze wszystkich map. Kings Row, Nepal. Ja pierniczę, aż wam tutaj bliżej pokażę. Normalnie mamy pocztówki, które możemy z tyłu normalnie napisać adres, zaadresować i wysłać do kogoś. To jest interesujące, bo wiecie, to jest sugestia, że to są wszystko... Eee, znaczy to teoretycznie niby nasz świat jest, tylko że na przyszłość, więc można powysyłać takie ciekawe pocztówki. Nie wiem, jeżeli kogokolwiek by to jarało, no raczej myślę ciekawszą wartość mają w postaci kolekcjonerskiej, niż żeby wysyłać sobie to do jakichś tam he, randomowych znajomych czy rodziny. Fajnie, fajnie wymyślone, tylko czy ja to dam radę w ten papier z powrotem włożyć? Po co ja to wyjmowałem wszystko? Jesus. A, dobra, wow, pocztówki ciekawa rzecz. Ale teraz chyba czeka nas otworzenie największego jebacza, który się tutaj znajduje, czyli to! Dobra, nie jest jakiś super ciężki, no ale nadal jest. To sobie odłożę, przełożę, strasznie wielka tektura i zajmiemy się ostatnim opakowankiem, które się tutaj znajduje, czyli Soldier. Jest to chyba figurka sa samego Soldiera. Tutaj już mamy, widzę, jakieś instrukcje, jak tego jebańca chyba złożyć. Ja jeszcze muszę otworzyć samo opakowanie i będziemy mogli progresować dalej. Dobra, dobra, jakby to wyjąć tak, żeby nic się nie rozpieprzyło. E, dobra, jest folią sklejone, to chyba nie dam rady go rozpieprzyć jakoś strasznie. Oby. Dobra, dobra, spokojnie. Cholera, potrzebny mi jest teraz nóż, a noża przy sobie nie mam. God damn it, idę po nóż. Kto w ogóle popełnia takie błędy? Kto kurna nie bierze noża do unboxingu? Dobra, otworzyłem to w dobrą stronę. Nie, nie w dobrą, nie wiem. Moment. Wyjmę to, położę tu na spokojnie. Tutaj mamy w ogóle jakąś taką zamykaną część, którą otwieramy. Mamy podstawę, która stanowi, która jest normalnie cięższa od samej figurki. O, świetnie, jakiś tam żel silikonowy. Ja to sobie zamknę, znowu to sobie zamknę, odrzucę na bok i zobaczmy samą figurkę. Zobaczmy samą figurkę, jak ona się tutaj prezentuje. Ja pierniczę. Dobra, to jeszcze normalnie podstawa, która jest cholernie ciężka. Tak straszliwie ciężka. Uff, odklejanie folii.
Dobra, jak się to gunwo teraz montuje? Muszę jego chyba wziąć i oni każą rozszerzyć mu nogi i wcisnąć te nogi w podstawę. I tada! Jest figurka, jest troszeczkę ciemno tutaj u mnie, ale dlatego wam go przybliżam, żeby go pokazać. Jakie on ma w ogóle świetne detale. Czy się sfokusuje? Halo! Sfokusuj się na mnie! Ej, gówno, nie chcę się sfokusować, ale macie całkiem niezły widok. To jest Soldier siedemdziesiąt sześć, oczywiście kto gra, ten poznaje. Tylko że on jest zrobiony na, na, na wiecie, na modłę takiej rzeźby, z której już chyba zszedł, mam wrażenie, kolor. Mmm, pachnie mocno. To jest plastik, to cała figurka jest z plastiku, ewidentnie, ale takiego porządnego plastiku, który, no nie wiem, pociągniemy mu tutaj za broń z boku, to się nie urwie. Podstawa naprawdę ciężka, ma tutaj takie pady, na których to stoi, takie gąbeczki małe, tutaj oczywiście też jakieś logotypy mówiące, że hej, to jest figurka Soldiera. Na to się już sfokusuję, bo jest duże, kurde, i to jest właśnie, widzicie, niesprawiedliwość tego świata. To jest priorytetyzowanie dużych rzeczy. Halo! Złap fokus! Nie złapię. <laughs> Dobra, i to by było chyba na tyle, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten unboxing. Prosiliście na Snapchacie screenshotami, dzięki wielkie tam za aktywność, ponieważ bardzo chciałbym w miarę możliwości tego Snapchata jakoś rozkręcić, bo coś tam jednak wrzucam. Tak więc zapraszam każdego. No i cóż, i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten unboxing. Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że się wam podobało. Dajcie znać, co się wam bardziej podoba, czy takie unboxingi YOLO w piwnicy robione z małą ilością miejsca, czy może takie bardziej profesjonalne unboxingi z lepszym oświetleniem. And shit. I to tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pa pa!